Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest Ljay.
Dzień dobry.
I Hunter.
Witam.
I Świątek, krzyknij głośno.
Halo! <laughs>
Dobra, jest i Świątek, dokładnie tak. Gram oczywiście w Fly the Slap, dokładnie. Launch game, bierzemy normalne mapki, Office, bo ostatnio pamiętacie, co to się działo. Teraz znowu to się będzie działo. Zobaczy Świątek to w akcji, po prostu.
Ja zobaczę to, ja to kurczę, ale to co najlepsze, przewidziałem, co oni chcą ze mną zrobić.
Ojej. Przewidział to.
Ja przewidziałem,
Mucha.
Muchen.
wystarczyło, żebym zobaczył, kurczę, odcinek, tytuł odcinka poprzedniego i ja już wiedziałem, co oni chcą zrobić. Wiedziałem, że oni chcą uciec, kuźwa, chodźcie do tego okna, chodźcie do tego okna, no chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, kurde, chodźcie tu, chodźcie tu,
No i witamy, Świątka,
Gdzie jest
chodźcie tu,
witamy.
Ljay?
Ja bym chciał do drugiego okna pana poprosić.
Tak.
chodźcie tu.
Ja nie mogę tak podlecieć bardziej w sumie.
No.
A ja nie mogę psikać przez
Ale
Ja też nie mam ścianę.
to okno.
patrz jak to biuro w ogóle zamontowane jest, ty!
Tak, w powietrzu.
No mówię, mnie ciekawi ten pokój tutaj jest taki na dole. O!
Wow.
Ty! Tu się wybiera tą postać!
Lo!
What?
Co?
<laughs> Matka mucha!
O nie
Matka!
Ty!
wierzę!
Jaka duża!
Mamusia!
Co
Jaki
Mamuśka, jak ja cię tam...
wy tam macie?
master of mucha!
Ja tam chcę!
Ja chciałem na kanapki do ofisa poprosić tamten, do roboty.
Mamo, bo oni mnie biją.
Ja tam chcę!
Latają i nas biją. O, ty jaką masz...
Jestem za gruby, żeby wyjść przez ten dach, jak
Wyskakuj!
Ej, patrzcie tutaj, patrzcie, kółka wystają, patrzcie, kółka wystają.
wyście wychodzili.
Czy co to jest? Jakie zaczepy są?
No, śmiesznie.
Co to jest?
Ej, ja nie chcę nic mówić, ale ja już się tak zablokowałem, że nie wyjdę.
To potem jakieś półki pewnie są. A nie, to jest ze stołu. To ze stołu i z tych, z foteli. Co zaciąłeś się, Świątek?
No, za tą szafą.
Dobra, to chodźcie. Dawajcie na jakąś ekspedycję na Marsa czy coś.
Ale
Cokolwiek.
Gdzie jesteście ogólnie? Muchy?
ale...
Czekaj, czekaj, czekaj. To ja pod ten biały budynek podlatuję. Albo w ogóle do środka wlecę tam, gdzie jest mucha.
To chodźcie do mnie, ja was zabiję i ten...
Muchen tuchen gdzie jest.
I wszyscy będziemy
Gdzie jest?
No właśnie nie da się być, nie da się tak, żeby wszyscy byli, bo od razu wygramy wtedy.
owadami i sobie polatamy.
Gdzie jest LJ?
LJ?
Ta!
Halo, gdzie jesteś?
Na górze, na dole.
<laughs>
Gdzie na dole?
Na górze, na dole.
To czekaj, klikam F i spadam na sam dół na ulicę.
Ja chcę na ekspedycję.
O i siema!
<laughs>
Jesteś? O, jesteś?
O, dobra.
Elo? Dobra.
<laughs>
Chodźcie, lecimy w jakiegoś tripa tutaj, w przygody, dawajcie za mną.
O nie.
W którą stronę?
Widzicie mnie?
Bo ja już was zgubiłem.
Ja się czuję samotny, wyrzucam
Tutaj,
Dobra, widzę, widzę.
wam puchary.
tutaj, tutaj. Dobra, patrzcie, lecimy tutaj.
<clears throat> Chodźcie tutaj, ja wam puchary wyrzucam za podwórko.
Zwiedzamy.
Wyrzuciłem przynajmniej jednego, bo więcej nie mogę.
Za ten suchar masz dziś puchar, proszę bardzo, weź sobie go. <laughs> Zobaczcie,
<laughs>
<laughs>
tyle tutaj można by się ganiać, no nie?
Ha, ha.
To by był naprawdę fajny obszar, jakby tutaj odblokowany był dla wszystkich.
Bez kitu.
Tam miasto całe jest.
Masakra.
Koniec mapy. Koniec mapy.
O, a tu woda jakaś jest? A nie, tutaj jest już Nie, nie jest zablokowane.
A Swiatek, weź sobie okulary.
Ty, a tu ciul, wylatujemy poza mapę, nie, i przegraliśmy.
Jak ja mam sobie wziąć okulary, kiedy jestem zablokowany za szafą?
To nieważne. Było się nie blokować.
<laughs> Jak lecimy.
O, weź sobie miotacz, jest obok ciebie.
Tak nie sądzę.
Wypadam, czekaj, wypadam.
No inaczej, jest koło mnie, ale...
Ty, wypadłem! Wypadłem i się zawiesiłem, nie mogę nic zrobić.
Ja też! Ja też!
A, moje oko.
O, a!
Hunter też.
Finish!
Umarliśmy!
Serio?
Mówiłem! Mówiłem! Mówiłem, że tak będzie, kuźwa.
Widzicie, Świątek to ma haksy na każdą okazję, nie?
Jestem mistrzem. Jestem po prostu, kurczę, mistrzem.
Świątek, jesteś haksem do potęgi, ciebie już nic nie uratuje, słuchaj.
Brawo, Świątek. Dobra, jakieś zamówienie na mapeczkę?
Ja bym chciał zobaczyć tą muchę, matkę, tą muchę.
Tak, dobra, to weźmy jeszcze raz office.
Ja tak na szybko wylecę i tak zaraz wrócę i będziemy się ganiali.
Dobrze, dobrze.
O.
Okej, to ja wezmę pana psiukacza.
Muchen, tuchen.
To ja wezmę pana psiukacza.
Aha!
Ja wezmę pana
Aha! Okej. Okej. Idę zobaczyć tylko matkę i przed wami uciekam. O. Co tu jest?
To matka jest pod spodem.
Już wyleciałeś?
Ej, ale tu nic nie ma. To jest sam pokój. A gdzie jest ta matka mucha?
Na dole, pod budynkiem.
Pod samym tym głównym tym, jak jest office.
Jest taki
No tak, i ja tu w środku mam tylko i
biały obszar, o.
Ty!
wyłącznie po prostu biały pokój z napisami.
Hunter, Hunter, chodź tu, Hunter, chodź tu.
Select your character.
Patrz, patrzę na tą szafkę, nie? I poczekaj. Patrz. Du, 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 du.
<laughs> Paranormal Activity!
<laughs> Przez ścianę.
Nie ma tu matki żadnej muchy. Gurwo, wracam do was.
Otruję ją. Jego.
Ziom, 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 ziom.
Masz na pysk! Dajcie szmatkę!
Ziom, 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 ziom.
O! <laughs>
Ziom, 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 ziom,
Gdzie ty latasz, że tak
What?
ziom, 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 ziom.
na pyrę dostajesz?
Aha.
Aha, okej.
Jak ja celowałem?
<laughs>
Jakie nie widziałem? Ty miałem czerwony celownik na jakimś...
A to LJ.
Aha, okej.
<laughs>
No, okej.
Ty, ale miałem czerwony...
Ale nie!
Nie, nie wierzę.
Okej.
Pozamiatał tam, elo tam.
To nie byłem ja!
Elo Świątek, nie?
Dobrze. Elo, cześć, cześć, witam.
Dobra.
No przed chwilą wygrałeś, to musiałeś przegrać teraz.
Chodźmy do salon. Ja tutaj patrząc na komentarze do moich odcinków stwierdzam, że muszę wybrać coś innego niż muchę, bo często dostaję komentarze, dlaczego gram ciągle mucho. Mucho! To będę grał pająkiem, jak LJ.
Zostań żyrandolem.
To ja będę grał babcią.
Ja też. <laughs> Tośmy się
No właśnie
O nie.
dogadali, dobra.
dołączyłem, żebyś nie był sam już.
No dzięki.
Ty, ale... Ty, a jestem ciekawy, czy tutaj na przykład można wylecieć.
Tej mapy?
No.
Znaczy takiej dziury nie ma, bo tam jest normalnie dziura w mapie, wiesz?
No tak, ale tutaj na przykład patrzeć na okna czy coś.
Ty, zablokowałem się.
<laughs>
Ała!
Kurde, tak popatrzę sobie.
Kuźwa! Jakie to wolne jest.
Ja spróbuję pająkiem wylecieć, czekaj, nie bij mnie.
Nie, tu wszystko zablokowane jest.
No nie bij mnie, bo próbujemy znaleźć wyjście z tej mapy do luja.
<laughs>
Nie ma wyjścia! To
Nie ma wyjścia,
Utopił się jak
muchą trzeba!
kurde.
luj do musztardy.
Nie ma wyjścia, nie ma wyjścia.
No co za pająk!
There is no escape. No hope.
No kurna!
Fortepianem kto chce dostać?
Fokusowali się na mnie, no.
Czemu ktoś bije podłogę? Halo.
Bo co, bo jestem żyrandolem?
Czemu? Tak? To dlatego.
Bo jestem żyrandol.
Ups! Troszkę się wybiło okno.
O, o! A! Kurde, no jak cię nie trafiłem?
Ups.
Nie wiem.
Ja to kminię dalej, jak stąd można wyjść, wiecie?
Nie! Fuck my life!
Gdzie on jest?
Spierdzielaj!
Gdzie on jest?
Na górze, na górze!
No nie, zostaw mnie!
Na górze róże!
Co się na mnie tylko sfokusowali?
No bo nie widzę drugiego, no to jakbym zobaczył drugiego, to... O!
Pospierdzielaj na maliny! Robić grzyby.
Gdzie on jest? Ja chcę w niego fortepianem trafić.
Woo!
Ja se wiszę, mnie nie znajdzie.
Fortepian!
<laughs> Jak pająk.
A! Trafiłem go prawie!
To prawie to robi wielką różnicę, to musisz jeść.
No właśnie wiem.
Prawie to nie zdążyłeś do kibelka i zrobiłeś pod siebie, ale to wiesz,
O!
Dzięki.
<laughs> Co ty zawsze na górze
to inna sprawa już, nie?
Dzięki.
kitrasz non stop, ty?
Dobra. Kurde, łapcie tu.
No nie!
Elo?
Kuźwa!
Leży!
Gdzie jest drugi?
Boże!
Widzę go.
Ale w ogóle ty poleciałeś w
Co za...
Widziałem.
drugą stronę. O, się zablokowałem się, muszę iść na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. O, jest! O! O!
Gdzie mnie tak?
Gdzie on jest?
No bo mi pod nog...
Panie Zdzisławie.
Ty, otworzyło się. A nie, dobra, wydawało mi się.
Walcz, bo ja już nie żyję.
O nie! O!
Tak jest!
Ty bliecie!
Jest, dobrze! Babki pozamiatały.
Ale ty się chyba zablokowałeś o mnie, Vertez, nie? Nie, bo ten, bo tak stałem na twojej drodze.
Ja teraz się o barierkę chyba zblokowałem.
I on teraz tak wisi, kuźwa.
<laughs>
<laughs>
Ale kurde, mamy to!
Teraz będę straszył klientów do końca świata. Ha!
<laughs>
Bierzemy i do...
To jest taka...
Nie, szukamy wyjścia z jakiejkolwiek innej mapy jeszcze.
Dobra, no to
Musi być gdzieś.
Może jest możliwość, może na każdy takiego właśnie easter
launch game.
Ale jakąś taką fajną właśnie z budynkiem, nie żaden pociąg, ciapąg,
egga zrobili.
Możliwe, bo tutaj to na pewno jest easter egg, bo tam jest normalnie miotacz ognia, no nie?
tylko
Czyli to jest przemyślane.
z domu tego zwykłego takiego, jakby się dało wyjść.
Z house zwykłego?
No.
Dobra.
To byłoby dobre.
To weźcie w takim razie sobie muchy, a ja sobie polatam trochę i nie wiem, pozaczepiam dziecki czy coś. Poszukam też.
Dobra, dobra, to szukamy.
Dobra.
Muchen tuchen.
Ja sobie wezmę psiukacza.
Bo szczurkiem raczej nie wylecimy nigdzie.
Dobra.
Nie, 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 muchami trzeba próbować.
Gdzieś, kurczę, przy suficie to będzie musiało być.
Tu panie od gitary, masz może za obrazem jakieś tajne przejście?
Tutaj.
Halo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
A przy tych szafkach może tutaj?
Kurczę. No właśnie tak próbuję, ale...
Jest jakaś możliwość? Tutaj ktoś sprawdza świątek.
Easter egg szukamy. Bardzo pralka, dzień dobry.
Za lustrem, gdzieś pod prysznicem czy coś.
Tutaj nie, no właśnie.
Próbuję w każdą ścianę wlecieć.
Może też światła sprawdzajcie na górze, te właśnie takie.
No dobra kampa tutaj jest, zobacz.
Ty, bez kitu!
Zajebista, nie?
Przecież, no tutaj nie ma szans znalezienia.
Gdzie macie kampę dobrą?
Chodź, patrz, tutaj.
Może inaczej, znalezienie jest szansa. O, tutaj zobacz, za szafą, widzisz?
I tutaj sobie wlatujesz do tyłu.
A i tam nie mogę się...
Tutaj z tyłu normalnie jest wejście tak w prawo.
Czekaj, zobaczę, czy tym mogę.
No.
Czekaj.
<laughs> O, trafiłeś mnie.
O, dobra, trafiam, okej.
Dobra, czyli jednak to nie taka fajna miejscowa. Ale warto znać, warto znać.
Ale jeśli nie widać...
Ale jest ciekawa, no.
Tak, tak. Kurde.
Dawać mi tu jakieś tajne wyjście z tej mapy.
Tak szukam za tymi żyrandolami, czy takim...
A tu też jest fajna opcja taka tutaj, gdzie latamy.
Tak, ja się tu raz Swiatek schowałem i mnie szukałeś i tak się śmiałem z siebie.
A.
Bo potem mną biegałeś, on gdzieś tutaj musi być, nie? <laughs>
Fajna opcja właśnie też taka z tym.
LJ, jak tam poszukiwania?
No nie ma nic, kurde. Próbowałem, myślałem, że zbuguję ścianę, nie?
W ogóle jaki ten...
Ale...
Mhm.
Jaki spieprzony jest...
Tu są ledy pod sufitem podwieszone normalnie.
<laughs>
No to właśnie to myślałem pod nimi jakoś, żeby ogarnąć jeszcze coś. Ale nie, tu widzę, że wszędzie zablokowane jest.
Kurczę. Gdzieś na dole może coś, jakieś wyjście.
Nie ma opcji.
Zbagowałem się. <laughs> Tak, wybór postaci, proszę bardzo.
Co to jest? Ty czemu tu... Aha, bo tu pułapka wisi. <laughs>
O, dawaj mi pofę. Wybiję nią o szybę w oknie. Nie da rady.
Kurde.
Pa, jest dziura w oknie, dawaj. A kurde, to tak nie działa. <laughs>
A gdzie dziura?
Gdzieś tutaj.
Że...
Ty ogólnie fajna gitarka ten młody ma, kuźwa, bezprzewodowa, stary.
Że w oknie się zrobiłeś, nie? No. A weź mu walnij, to zobaczysz, kurde, się wywróci i po nim.
<laughs>
O! <laughs> Młodego trafiłem i o. Co?
To już tam pada, halo.
No to ja się nadziałem na lampkę, tak lubię sobie, wiesz, tak. <laughs>
Okej.
A na lampkę! Ja myślałem, że człowieku...
LOL, gitara ze ściany <laughs> wyleciała.
Co ty tam palisz?
Spaliłem młodego.
A, i mnie też.
Przyszedł ratować i spalił zioło.
Pomijając to, że ja jestem na dole.
Bo ja mam na Bluetooth.
<laughs> Na Bluetooth.
A, to chyba, że... No nie ma żadnego wyjścia,
Nie, bez kitu nie ma tutaj,
Brzmi
cholera, tutaj.
nie.
sensownie.
Chyba że gdzieś jeszcze coś przegapiliśmy, ale ciężko znaleźć.
Nie, to myślę, że tylko na tamtej mapie.
Każdą ścianę sprawdzałem, nie?
Wow, coś takiego jest.
No i dzięki, dzięki!
Jest! Zdążyłem!
Co, świątko biłeś?
No.
<laughs> No.
Oj, Swiatek, Swiatek.
No bo kurczę, szukałem, szukałem i tak mnie znalazł on, a nie ja
Jeszcze...
I nie znalazłeś.
coś.
Przykro mi. <laughs>
A może w fast foodzie coś by się udało?
Tak na koniec jeszcze chciałem.
O, też fast food jest dobra opcja.
Ja wiem, czekajcie, szukam myszki. Halo, gdzie jest myszka? O, tutaj, dobra. <laughs> Bo mamy jeszcze bibliotekę ogólnie, na której nie grywamy z reguły. Jest jeszcze Subway, ale tam wątpię, że coś w Subwayu się znajdzie.
Nie, to nie będzie. Co, z pociągu wyjdziesz, kuźwa?
Classroom to... W Classroomie też patrzyliśmy, to raczej nic nie ma.
Mhm.
Nie, nie, nie.
No.
Dobra, to którą mapę bierzemy?
No ja bym fast fooda wziął.
No to fast food.
No, fast food myślę, że będzie najlepszym.
Fast food, bo biblioteka to jest zamknięty strasznie obszar. To tam nie ma
Mhm.
No.
możliwości wyjścia.
To co bierzemy?
Nie mam...
Obiekty testowe, czy się naparzamy? <laughs> Tam, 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 tam.
Ja wezmę muchę.
LJ wybrał, no to dobra.
Mi się wydaje, że tu będzie można wyjść, bo tu za oknem są te stoliki w ogóle, więc tak.
No, no, powinno by dać się jakoś.
No dobra, no to ćwiczymy.
Liczymy.
Ucho do góry.
Już, kurde, na motorach jeżdżą.
Brum, brum.
Słońce wyszło i popisują się.
O, kamera, dzień dobry.
Dobra. Co tu jest? A to jest, że niby kamera, ta? To w rogu?
Aha.
Rzuca tutaj babcia, kurde, ściereczkami.
Babcia ścierka.
<laughs>
Tak ją
<laughs> Babcia
Babcia wkurzona.
nazwali.
ścierka.
<laughs> Ja wam dam tu kuźwa latać!
<laughs>
<laughs>
Babciu! Ja składałem życzenia. <laughs> A babcia mnie tak traktuje. A może szybem tak na przykład jakoś? Nie.
Tutaj nic nie widzę.
O ty panie!
<laughs>
Gdzie by tu...
Co tu się stało w tym pokoju?
Ja mogę psikacza wziąć, miałbym większe
Halo.
No odsuniesz się ty ode mnie?
szanse.
To za babka.
Ktoś zbił okno, wylatujemy!
Babka! To jak babkę, no, rentę zabiorę i o.
Pierdyknem.
Kurde!
Oddawaj moją rentę!
Kurde! Przez drzwi!
To ja tam lecę.
Czekaj, tu jakby się do góry dało jakoś.
Przez drzwi trzeba wyjść!
Ja myślę, że kiblem można uciec.
Wypuśćcie mnie z tego budynku, ja tu nie chcę siedzieć!
UFO atakuje.
Co to za dźwięk był?
UFO atakuje.
<laughs>
<laughs>
O, ja biorę sraj taśmę mocy. Nie, babka! Babka to nie jest babka klozetowa, babka!
Nie da się stąd wyjść.
Kurde, jakby tak
Why?
Nie, jedno życie!
tutaj dało się tymi gdzieś opiekać, w sensie tymi.
Chodź tu, kuźwa!
Ale też się nie da.
Hilfe!
O!
Hilfe!
Ire Hilfe?
Babcia skoczka się na mnie sfokusowała.
Babka robiła
Idź stąd.
Gdzie jest Ire Hilfe?
nogi.
<laughs> Babcia robiła nogi.
Babka nogi robiła i potrafi skakać.
Gdzie potrzebujesz pomocy? Kto potrzebuje pomocy? Ktoś został już ubity, czy nie?
Babka tu robi niezły rozje burdel. Babka. A niech mnie babka cmoknie.
<laughs>
O, babka mnie
Smoknij babkę.
Ty, ty, ty.
cmokła!
Ty, ty.
To za spektatora.
Co ta babka tu robi, to ja normalnie, ja nie ogarniam tego.
A na spektatorze można wyjść, Hunter?
Nie, właśnie nie można. Też na spektatorze sobie po prostu szukam, nie jakiegoś wyjścia czy coś.
Kurde. Okej.
Ale widzę, że to jest tylko jedna mapa na chwilę obecną, która ma taką możliwość.
Tak jak oni się pochowali wszyscy.
Co się pochowali, jak ja na środku stoję?
To nie?
No to bierz gogle.
To ja cię nie widzę.
Nie, dobra, stąd spitalam, bo tutaj jest obok fajna rzecz.
Albo miotacza. <laughs>
I co z tego, jak ja was nie widzę?
Jak to ja koło ciebie przyleciałem przed chwilą.
Nie widzę cię, naprawdę.
Lol.
Nie no, kampa idealna wręcz. <laughs>
Co, Wertę znalazł?
No, kampa idealna, człowieku. No nie.
O chuj. Nie. Ale z miotaczem to nie, to po prostu wystarczy lecieć i dookoła myszką latać, nie?
Aj, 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 aj.
Jest!
3 sekundy przed.
Udało ci się.
Ale kampa bekowa, nie?
A on był kuźwa pod nogami, luj, no.
Cały czas sobie tam stałem, nie?
Za stolikiem się schował i tak sobie siedzi.
Ja byłem pewny, że wy latacie, ja was szukam u góry, ja tu kuźwa nie.
<laughs> Się pokampili w widocznych miejscach, najlepiej, nie?
No.
Masakra.
Dobra, kończymy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo, także na razie i cześć, żółwik.
To jest. Do kolejnego.
Gdzie są bugi, piszcie, gdzie?
Woo! Tak, piszcie, gdzie są bugi. <laughs>